No hej ludziska, cześć wam wszystkim, z tej strony jak zwykle Grzechu40. Witam was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym tępieniu prosiaków. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować ten konkretny pojazd, jakim jest sławetny niemiecki Jagdtiger, Terminator, rozdupczyciel, pustoszyciel, Lewiatan zagłady, Adonis pól bitewnych okresu II wojny światowej. Jest to dosyć sławna konstrukcja tego konfliktu, dlatego że z tego co wiemy, Jagdtigery były największymi, najcięższymi i najlepiej opancerzonymi pojazdami II wojny światowej, które faktycznie były seryjnie produkowane i brały realnie udział w bataliach tejże właśnie wojny. No i z tego co również wiemy, był to swego rodzaju konstrukcyjny ślepy zaułek. Generałowie nazistowskich Niemiec zachodzili w głowę, dlaczego ten pojazd w ogóle powstał. Nigdy nie zapomnę takich frontowych, jakby to ładnie nazwać, frontowych pamiętników jednego z oficerów niemieckich, pod komendę których trafiły właśnie Jagdtigery. Pan ten opisywał pojazd jako kuriozum, jako maszynę groteskową, która absolutnie nie sprostała oczekiwaniom armii lądowej Niemiec, dlatego że była kompletnie odrealniona. Tak jakby przyszykowana na zupełnie inną wojnę. Pojazd był po prostu zbyt wielki, zbyt ciężki, zbyt mało mobilny, zbyt dobrze opancerzony i zbyt awaryjny. Z tego co wiemy, zawieszenie przenosiło potężne naprężenia i potężne, monstrualne wręcz masy, na wskutek czego było niezwykle zawodne. Jagdtigery często się psuły. W dodatku były tak skrajnie mało mobilne, że mogliśmy pomarzyć o tym, żeby kogoś szybko zaatakować z zaskoczenia, bądź też go oflankować tego typu pojazdami. To były takie statyczne twierdze na gąsienicach, swego rodzaju bunkry na gąsienicach, skrajnie toporne, takie molochy można powiedzieć. Z tego co również wiemy, Jagdtigery walczyły już w tym końcowym okresie II wojny światowej, można powiedzieć w takim schyłkowym okresie tego konfliktu, co również nie ułatwiało Niemcom życia. Walczyły one na froncie zachodnim, głównie podczas kontrofensywy ardeńskiej, kiedy to Trzecia Rzesza utraciła przewagę w powietrzu, czyli przewagę sławetnego Luftwaffe. Dlatego też z powietrza stosunkowo nie trudno było tego typu molocha zlikwidować. Natomiast jeżeli chodzi o grę, oczywiście jest to pojazd premium, to nie jest taki zwykły Jagdtiger, jest to maszynka premium 8 tiera, czyli tak zwany zarabiacz, który dawniej był normalnie dostępny w drzewku, teraz No został zastąpiony innym TD-kiem, tak więc już go normalnie zakupić nie można, ale jestem święcie przekonany, że Wargaming, czyli korporacja niezwykle łasa na kasę, będzie jeszcze udostępniała ten pojazd podczas różnego rodzaju eventów i specjalnych wydarzeń, których jest pierdylion, przynajmniej według tej firmy. Tak więc na spokojnie. Jeżeli chodzi o grę, powiem wam, ja nie bardzo się lubię z tą maszyną, nie bardzo się lubię z tym panem, dlatego że ma ona dokładnie te same wady, które miała historycznie, a nie do końca te same zalety. O co mi chodzi? Wady zostały powielone. Pojazd faktycznie jest potwornie toporny, bardzo mało mobilny, wolno się obraca, wolno jeździ, wolno się rozpędza, wszystko robi wolno, łatwo jest go okrążyć, wymanewrować. Natomiast niestety nie ma historycznego pancerza, to znaczy płyty pancerza niby historyczne są, ale w obliczu tych pojazdów, które występują w grze, a także goldowych pocisków, ten pancerz nie odbija tak jak pancerz historyczny. Prawda? No niestety, jeżeli liczyliście na to przed zakupem tego TDK, że będzie on bardzo wiele odbijał, myślę, że raczej się zawiedziecie, dlatego że dolna płyta, czyli tak zwany brzuszek, który jest całkiem spory, przejmuje wszystko. Każdy wasz wróg będzie was w stanie w ten brzuszek przebić. Środkowa płyta, która jest dokładnie płytą z Königstigera, czyli z tygrysa bengalskiego, no jest mniej więcej jakąś tam przeszkodą dla szóstek, siódemek, ale nie dla ósemek. Ósemki tą płytę spokojnie przebijają. Natomiast górna płyta faktycznie jest bardzo gruba, ją już jest znacznie ciężej przebić. To jest taki realny problem dla naszych wrogów, twardy orzech, żeby nie powiedzieć kołek w dupie. Z tą tylko różnicą, że z tym tylko problemem, że i tak występują pewne maszyny, które są nas w stanie nawet w tą najgrubszą płytę przebić. Dziewiątki oczywiście, a poza tym niektóre ósemki z co lepszą penetracją. Mówię tutaj bezpośrednio o RHM-ie Borsuku, który nawet jestem w stanie na własnej skórze przyznać, że często mnie przebijał w tą górną płytę. <clears throat> Ale ogólnie no, na górze pojazd jest ładnie opancerzony. Największą wadą tego pojazdu są jego rozmiary i toporność. To, że w każdej bitwie jest on priorytetowym celem dla każdej artylerii, dla każdego działa polowego. Uwierzcie mi na słowo, każda arta będzie w was celować. Ja tutaj ugrałem całkiem fajną bitwę, ale to tylko dlatego, że zauważcie, w tej bitwie po prostu nie ma artylerii. Gdyby była, bitwa zakończyłaby się zupełnie inaczej. Na pewno nie pojechałbym na przełęcz, bo arta zawsze strzela na przełęczy. Natomiast zaletą tego pojazdu jest to, co widzieliście w tym momencie, czyli działo. Działo, które jest zwykłą niemiecką 88, taką jaka była montowana w Tigerach. No i co można o niej powiedzieć, ludziska? Jest to niezwykle spamerskie działo, bardzo, bardzo szybko się ładuje, szybko strzela, jest niezwykle celne, no znakomicie nadaje się do walki na wielki dystans, no ale niestety ma stosunkowo niewielki damage na jeden strzał. I to faktycznie się odczuwa.
Tak więc jeżeli widzicie wroga, który do was jedzie, od razu detrakujcie. Ja na przykład tutaj zdetrakowałem do tej pory T69 i jeszcze postaram się zdetrakować jeden pojazd. No zobaczcie, jedzie na mnie fałka. Pierwsze co robię, od razu myślę o tym, żeby strzelać w pierwsze koło trakcyjne, żeby panu zdjąć gąskę, bo ten gościu byłby mnie z łatwością w stanie objechać i po prostu wydoić. Prawda? Tak więc trzeba na takie przypadki uważać. Ja tak szybko ładuję to działo, zobaczcie, zanim on tą gąskę sobie naprawi, no to już go nie ma, prawda? Jeżeli chodzi o samą taktykę, specjalnie pojechałem na przełęcz, pomimo tego, że Capture Point jest w mieście, dlatego że Jagdtigery nie nadają się do walki w mieście poprzez swoją toporność. Ludziska, ten pojazd jest tak mało mobilny, że w mieście z łatwością zza budynku by mnie okrążono, wymanewrowano i jakiś skaucik usiadłby mi na tyłku. Tak więc musiałem walczyć na wielki dystans. Gdyby była arta w tej bitwie, pojechałbym mniej więcej gdzieś na środek. Natomiast, no oczywiście nie bezpośrednio na środek, ale gdzieś tam bym się trzymał troszkę z tyłu. Natomiast arty nie było, więc mogłem na tą przełęcz pojechać. Liczyłem na to, że będę przyjmował pociski na górną płytę, no i faktycznie tak się stało. Cóż jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? No było tutaj troszkę takich taktycznych zagrań. Udało mi się już trzech wrogów nachrumkolić. I zostały przeciwko nam dwa Isy trzecie, to są bardzo mocne czołgi ósmego tiera, jak dla mnie jedne z najlepszych, o ile nie najlepsze, a także został im Jackson. To są dobre pojazdy. My natomiast mamy mnie, E25 i Chiri. Chiri to jest gówno, ja jestem mało mobilny, no i E25 jest bardzo mobilny, ale za to nie ma pancerza. Tak więc żeśmy się dobrali w taki dosyć nietuzinkowy sposób. Na środku został wyspotowany IS-3. Myślałem, że będzie jechał w moją stronę, ale okazało się być inaczej. Pan po prostu kampi i czeka na to, aż będzie mógł kogoś ostrzelać na wielki dystans, co jest całkiem ciekawe, dlatego że ISy trzecie to są czołgi szturmowe, najlepsze w walce w zwarciu. No ale pan jednak przedsięwziął taką, a nie inną taktykę, więc po niego jadę. Oczywiście pojazd przystosowałem do typowej walki na bardzo wielki dystans, bo na taki dystans jak Tigery najlepiej walczą, dlatego mam tutaj siatkę kamuflażową, lornetę, tego typu podzespoły. Natomiast niestety realia tej gry rzadko taką walkę umożliwiają, tak więc no nie każda bitwa jest Wam w stanie zaoferować takie możliwości. Tutaj strzeliłem tak kompletnie z dupy, bitewka już się kończy, można ją łatwo przegrać, dlatego też pozwoliłem sobie załadować goldowe pestki, ale powiedzmy sobie szczerze, to nie było konieczne. Spokojnie byłbym w stanie przebijać ISy 3 bez goldowych pestek, bo Jagdtiger na zwykłym pocisku ma ponad 200 penetracji. No i cóż, tam wyspotowaliśmy ISA 3 na wielki dystans, od razu oddaję w niego strzały.
Piękne przebicie za 240 HP-ków. Tutaj pan jechał, jeszcze spróbowałem go na ślepo dziabnąć. Jackson do mnie wali. Tutaj Isek 3 kombinuje, no już na niego czekałem, no ale pan ostatecznie postanowił się schować, więc odwracam się na Isa w mieście, który do mnie również stara się strzelać. Specjalnie się go nie obawiałem, dlatego że musiałbym mieć naprawdę ogromnego farta, żeby z takiego dystansu trafić mnie jeszcze w dodatku gdzieś tam mniej więcej na dole, no bo górna płyta by odbiła. A Isy 3 nie mają aż tak celnego działa, dlatego też liczyłem na łut szczęścia. Ja mam niezwykle celne działo. No i spamerskie. No i cóż, czekam sobie na tego warchlaczka. Wyjechał, ale pokazuje mi tą płytę, która mnie mało interesuje, bo jest skontowana w drugą stronę. Wiedziałem, że pocisk się ześlizgnie po płytach pancerza, dlatego załadowałem goldzisza. Tym razem udało mi się go przebić. Niewykluczone, że właśnie dzięki tej goldowej amunicji. Znowu pokazuje mi się troszeczkę Isek w mieście, tak więc postanowiłem to wykorzystać. E25 spotuje mi tego Isa, ale gościu w E25 wiecznie żył nie będzie, tak więc musiałem go wesprzeć. No i faktycznie staram się to czynić. Zobaczcie, piękna pesteczka za 250, prosto w dupkę. No i ostatni strzał. To działo jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo celne. No i co teraz? Z drugiej strony tego Iska zajeżdża Chiri, który jest swego rodzaju obieży światem. Wybrał się na wycieczkę. Całą bitwę się kręcił jak gówno w przeręblu. Teraz jechał przełęczą nie wiadomo po co i na co. I teraz w zasadzie w tym momencie ukradł mi ostatniego fraga. No trudno. Jak się plasują rezultaty bitewne? Z tego co widzicie, bitewka była zwycięska. Zarobiłem praktycznie prawie 100 tysięcy kredytów i 3000 punkciszy doświadczenia. Bez konta premium, z kontem premium byłoby prawie 140 tysięcy kredytów i 4,5 tysiąca punktów doświadczenia. Udało mi się zdobyć oznakę mistrzowską As Pancerny, do tego ogień skuteczny, wojownik, kuloodporny, brutal, a także przy okazji stalową ścianę, no i duży kaliber. Spot był bardzo leciutki, 284, 819, no nie taki leciutki, i 132. Ile damage'u sam zadałem? 754, 507, 484 i 531 na ósemkach. Do tego 818, 259, 550, no i jeszcze 467, co łącznie daje mi no praktycznie 4400 punkciszy damage'u, 4 kile, 1508 punktów normalnego doświadczenia bez żadnych mnożników, najlepsiejszy pojazd w bitwie. No zauważcie, że na pancerz, na górną płytę przyjąłem 4220 HP-ków damage'u, czyli ta górna płyta faktycznie bardzo dobrze odbija, no niestety tylko górna.
I zobaczcie teraz, ile ta bitwa mnie kosztuje. Niestety całkiem sporo, bo wystrzelałem aż 7 goldowych pestek, w zasadzie niepotrzebnie, tak jak wam mówiłem. Zauważcie, że gdybym tego goldzisza nie tykał, zapłaciłbym jedynie 8000 kredytów za tą bitwę. To naprawdę powinno na was robić wrażenie, bo pojazd jest niezwykle tani w utrzymaniu. Jak mogę tą maszynkę skonkludować? Powiedziałbym, że jest ona całkiem ciekawa, całkiem dobra, no i całkiem fajna do rozgrywki i zarabiania od czasu do czasu, z naciskiem na słowa od czasu do czasu. Nie poleciłbym wam tego pojazdu, jeżeli miałby to być wasz jedyny zarabiacz. Oczywiście no, da się nim zarabiać i tylko nim zarabiać, niemniej jednak wam tego nie polecam, dlatego że jednak łatwiej się zarabia czołgami. Czołgi są mobilniejsze, mają obrotowe wieże, więc łatwiej jest się dostosowywać do zmiennej sytuacji na polu walki. Czołgi są bardziej uniwersalne. W przypadku tak wolnego, potężnego molocha jak Jagdtiger 8.8 musicie no niestety pogodzić się z tym, że jesteście uzależnieni od pewnych czynników losowych, które wpływają na to, czy ugracie dobrą bitwę. Tutaj, w porównaniu do na przykład takiego ISA 6 i tym podobnych pojazdów, to nie aż tak od was zależy, czy ugracie coś fajnego, jak po prostu od tego, jak was wlosuje. Czy wam wlosuje dobrą drużynę, czy wrogowie wlosuje dobrą drużynę, czy przeciwko wam będzie dużo artylerii, czy te artylerie będą ogarnięte, na jaką mapę was wrzuci, czy będziecie mieli możliwość powalczenia na większy dystans. Jeżeli tak, to czy ta mapa nie będzie półotwarta, żeby arta nie mogła na was znaleźć przestrzału. Jeżeli te czynniki losowe wam sprzyjają, jeżeli one chrumkną, no to się idzie rozpływać tym pojazdem. No ale jeżeli wam nie sprzyjają, no to wtedy rozgrywka nim troszeczkę frustruje, bo czasem musicie zlamić nie ze swojej winy, prawda? Ogólnie uważam, że pojazd jest fajny, mogę wam go polecić, ale tak jak mówiłem, moim zdaniem, moim subiektywnym zdaniem, nie jako jedynego zarabiacza. Lepiej jest mieć jednak ten przysłowiowy czołg. Jeżeli chodzi o pociski standardowe, no to plasują się one tak. Czekajcie, czekajcie, może włączę statystyki, działa. Tak to wszystko wygląda. Czyli na zwykłym pocisku macie 203 mm penetracji, na goldowym 237, to spokojnie wystarcza. Damage, tak jak mówiłem, jest stosunkowo niewielki, ale za to zobaczcie, jak monstrualna celność i czas celowania. No pod tym względem pojazd jest wręcz bezkonkurencyjny. Do tego 11,11 szybkostrzelność, czyli naprawdę strasznie, potwornie dużo pocisków jesteśmy w stanie w minucie wystrzelić, dzięki czemu jesteście w stanie detrakować wrogów i trzymać ich na detraku. Zawsze jeżeli do was jedzie wróg, starajcie się detrakować go tym pojazdem. Bo po pierwsze, to was osłania, osłania wam to dupę, nie zostaniecie po prostu okrążeni. Po drugie, dzięki temu jesteście w stanie go klepać praktycznie bezkarnie i wydoić całego, prawda? Bo zanim on się naprawi, znowu go zdetrakujecie i tak w koło Macieju.
No, myślę, że już powiedziałem wam mniej więcej to, co chciałem wyrazić w tym materiale. Mam nadzieję, że materiał jako tako się podobał, chociaż strasznie dużo w nim gadałem, no ale bitwa nie była jakoś potwornie długa, a chciałem dużo informacji przekazać. No i co? Również mam nadzieję, że widzimy się w przyszłości w podobnych materiałach na tym kanale. Cześć wam wszystkim!